Radio ZET.
Panie i panowie, już jesienią od trzeciego września w telewizyjnej dwójce nowe muzyczne show. No ale nikomu dwa razy powtarzać nie trzeba. W studiu...
Ale dwa odcinki będą odleciały jeden po drugim od razu.
Tak, w studiu największa gwiazda...
To dlatego, że to po angielsku i trzeba było jednak jakoś próbować, wiesz, utrwalić w narodzie.
No właśnie. Największa gwiazda tego programu, czyli najlepszy męski voice in Poland, Andrzej Piaseczny. Dzień dobry, Andrzeju.
Oj nie, ale zaraz, momencik, ja się nie mogę na to zgodzić. Oczywiście wrodzona skromność nie pozwala.
No a kto ma ładniejszy głos od ciebie?
Nergal na pewno.
Nergal. Też pojawił się w tym programie. Posłuchajmy może, co Nergal mówi o uczestnikach na castingach.
Jest dużo fajnych głosów. Ja wiem po prostu z doświadczenia, że w tym biznesie to ludzie bardzo często gdzieś tam jakiś łut szczęścia też, nie? Ale jest dużo potencjału na pewno.
Mhm.
Zgodzisz się z tym, Andrzeju?
I przepraszam, już. <laughs> Nie, nie, oczywiście, oczywiście, zgadzam się, jest, to, to, to jest naprawdę program o trosz, troszkę innym poziomie, co, co wprowadza nas w zakłopotanie, dlatego że często zdarza się tak, że czekamy, że jeszcze ktoś lepszy przyjdzie, jeszcze ktoś lepszy, mamy do dyspozycji pewną ilość miejsc.
Zapytajmy inaczej.
Mhm.
Najpierw ich nie oszczędzamy w ogóle, potem zaczyna nam ich brakować. Ktoś przychodzi, śpiewa, my żałujemy, że nie wzięliśmy. Czasem jakbyś zobaczył naszą minę, jakbyście zobaczyli naszą minę po prostu, kiedy ktoś skończył śpiewać, a myśmy nie wcisnęli tych pieprzonych guzików, to po prostu, no kurczę, no jest dramaturgia, naprawdę.
Tak.
Także no nie wiem, nie gwarantuję, że będzie kolorowo, będą same pawie, wiesz, friki i, i będzie śmiesznie. Nie będzie chyba aż tak bardzo śmiesznie, chociaż na pewno nie jeden raz się uśmiech na twarzy może pojawić.
Mhm.
Radio ZET.